Siemanko, z tej strony Gacek i dziś pogramy sobie w Stalingrad. Tak, to jest taka gra strategiczna. Och. Nie o to mi chodziło. Nowa gra, profil gracza. No dobra, niech będzie Gacuś. O, normalny. Kampania. No i tak. Tu mamy pierwszą misję. To jest gra strategiczna z 2005 roku, ale jest bardzo fajna. I tak, jak ktoś chce to czytać, to proszę o. Sobie zastopuję film i przeczyta. O tu, tak o. No i dobra. I tu mamy znowu filmik.
No, gra naprawdę ma bardzo fajny soundtrack. I tutaj tak, tutaj możemy znowu sobie poczytać, jak ktoś chce. No to już czytałem, więc nie muszę. No i tak, akta osobowe. Na razie jesteśmy majorem. I tak, mamy tutaj punkty. No i punkty do następnego stopnia. A oprócz tego są statystyki. A na razie jest wszystko po zero. No i dobra, tutaj mamy pierwszą misję. No i musimy zlikwidować siły wroga. Takie mamy zadanie. O, tutaj. O. No i dobra. Zaczynamy. Tu znowu mamy tą misję i tak. Żeby w ogóle rozpocząć jakieś działanie, najpierw nasz generał musi podjechać sobie tutaj, o. Tu. No i musimy poczekać. I tak, jakie mamy armię? Mamy armię piechoty i kilka czołgów. No i motocykle. I samochód naprawczy.
Jawohl, hier.
Erwarte Ihre Befehle.
Hier.
Najpierw może o, wysadzimy sobie wojsko nasze z ciężarówek.
Jawohl.
Aha, prawym.
Sofort.
Dobra. I tu mamy naszą piechotę. Możemy ją sobie tu ustawić, o.
Zu Diensten. Zu Diensten.
No, ustawmy jeszcze może sobie czołgi.
Einsatzbereit. Bereit zum Kampf. Wird gemacht.
No i tak, musimy uważać na naszego generała. Ale generał musi z nami jechać, tak żeby było fajnie.
Erwarte Ihre Befehle.
Tu nasze wszystkie czołgi.
Einsatzbereit.
Jakoś to trzeba poustawiać. O, już mamy pierwszego wroga. Pojazd opancerzony. No cóż. Ale umiera chłopak. No i tak. Zdechnął. Nasze dwa motocykle. Niestety motocykle są strasznie słabe, ale szybkie. No nie wiem. Raczej taki na zwiat troszeczkę. Dobra, może jeszcze weźmy sobie naszą piechotę.
I tak, w celach misji mówili nam, żeby iść dookoła, więc tak pójdziemy. Bo podobno będzie łatwiej. No a tak, a most nam zawsze mogą zniszczyć. I będzie wtedy gorzej. No. Na razie nie mamy samolotów, nie mamy wsparcia lotniczego.
Einsatzbereit.
No i dobra. Armia ustawiona. Już możemy ruszać. W sumie to A. O, i pierwsi ten wrogowie. Jeszcze mamy jakiś transporter. Dobra, zniszczony. Jeszcze jeden człowieczek, dobra. No pojedźmy sobie tutaj. Tu mamy co? Budynek. Jakąś kapliczkę, czy coś. Dobra, nasza armia już jedzie. No, naprawdę muzyka jest bardzo spoko. Taka rockowa, fajna. Klimatyczna. O, tu mamy już pierwszych wrogów, takich. No dawajcie, jedźcie czołgi. Czołgi, czołgi. Co one tam robią? Nie mam pojęcia. O! Lekkie czołgi już nas atakują. Dobra, zniszczyliśmy je. Teraz szybciutko to... O, zniszczyli nam lekki czołg. Smuteczek. O! Jeszcze naszego generała. Uciekaj. No, dawajcie, dawajcie. Gdzie jest reszta czołgów? Dobra, okrążymy ich. Spróbujmy przynajmniej. Dobra, przez rzekę nie da się przejechać. No cóż. Mamy jednego czołga. Niech on tam sobie strzela. No i nasi żołnierze idą sobie. Powolutku. No, gdzie są czołgi? Dawać, dawać. Dobra, generała możemy sobie tutaj podjechać. O. Zestrzelić to, o. Dobra, już mamy czołga.
Dobra, ty podejdź tutaj sobie. Zniszczymy sobie ich, o. Jeszcze tutaj mamy jednego. To ten niech podjedzie sobie bardziej tu, o. No i dobra. Mają jeszcze gdzieś działa? Tu mają. Trzeba zniszczyć działo. To jest bardzo niebezpieczne. O. Dobra, działo zniszczone. Uciekają z okopów. No a teraz możemy iść dalej. No i dobra, idziemy. Tylko żeby tam czołgi nikogo nie przejechały. Byłby smuteczek. Dobra, jedziemy. No musimy zdobyć tamtą wioskę, o tutaj, o. Są jeszcze jakieś linie oporu, czy nie ma? Zaraz zobaczymy. Nie ma, to bardzo spoko. Teraz jedziemy sobie o tutaj. Po kolei. Wszystko niszcząc na drodze. No szkoda, że ten czołg dowódcy nie może strzelać z rakiet. Znaczy, no. Tylko działko to malutkie może uruchomić. Dobra, tutaj już im zniszczyliśmy. Jakichś tam żołnierzyków. I idziemy dalej. No i dobra. Ciachu, ciachu. Gin, gin. Ile pocisków. Ale na szczęście mamy dużo amunicji, więc możemy sobie zużywać. Jeszcze mają prawie pełne te. O, czołg dostał. Został zniszczony. Przez co? O, otrzymaliśmy posiłki, ale coś niefajnie. A jakie posiłki? No, ale spoko. Posiłki. Tylko skąd nas ostrzeliwują? Że nam zniszczyli jeszcze czołgi. Smuteczek. Dobra, ty ich... O! Jakie dziady! Tu się schowali. Dobra. Zabici. Ty ich przejedź. Ty też ich przejedź. No i nasz czołg przejechał ich. Dobra. Co tu jest? Dobra, niech atakują budynki.
Ty tamtych przejedź. No! Panie czołg. Dobra. Zostali zniszczeni. Teraz wystarczy zniszczyć tamten budynek. O, no już.
Zu Befehl.
Teraz pytanie, jakie mamy posiłki? W sumie nawet fajne posiłki. Dwa czołgi i dwa razy piechotę. To niech przyjadą sobie o tu. No tutaj ich już niszczymy. Przegrupowanie trochę. Tamci już idą. W sumie to jadą. Idą i jadą. W sumie motorem możemy już tu. O, niech podjadą sobie. Bo one są strasznie szybkie. Zaraz przyjadą w trymiga. Dobra. Idziemy tutaj. Co tu jeszcze jest? Jakiś budyneczek. Idziemy zniszczyć. No i dobra, po budynku. No i tak, wjeżdżamy na chatę od tylca im. No i dobra, wjechaliśmy już. Gdzie oni jeszcze mają tu wojska jakieś? No, zabiliśmy im wieśniaczkę. No jeszcze tutaj koleś. A tu co mamy? Że jest czerwona kropka. Dobra, niech czołgi sobie jadą. A tym teraz możemy ruszyć tu, o. Niech tu też przejadą. A oni niech pomogą. Dobra, wjeżdżamy im od dwóch stron. Także jest spoko, jest spoko. No, już mamy motor. Strasznie szybki jest. Dobra, musimy zniszczyć to działo, które jest najgorsze. Dobra, czołgi niech jadą tutaj. Dobra, jeszcze działo trzeba zniszczyć. Kurde, tam są czołgi. Dużo czołgów. Dobra, jeszcze. Ale na szczęście to są lekkie czołgi, więc dużo nie zrobią. W sumie my też im dużo nie robimy. Dobra, zniszczony. Jeszcze trzy. No i dwa. No i jeden.
No i dobra. I zniszczony. Jeszcze tutaj kilka budynków zniszczymy. Niech biegną. Tutaj niektórym już się prawie amunicja skończyła. O. Tu na dole mamy amunicję. Takie małe info. No i dobra, ostatni ich budynek. Nie wiem, bardzo łatwa. Znaczy to jest pierwsza misja, więc musi być łatwa. Ale fajna. Gram oczywiście Wehrmachtem. Jakby ktoś nie wiedział, czy Niemcami. No i dobra. Naprawdę ta gra jest bardzo spoko. No, panie czołgu, niszcz. Dobra, to niech przynajmniej ich przejedzie. No i przejechał. Gdzieś tu jeszcze jest ktoś? Tam. Dobra, zwycięstwo. Jo. No i zakończymy misję, bo już więcej nic nie ma do roboty. I mamy tak. Jest progres. Więcej punkcików. No, a tu mamy następny stopień. Na razie jesteśmy majorem. Tak. Trochę niziutko, ale idziemy coraz wyżej. Dobra, na tym chyba już skończymy pierwszy odcinek. Nie wiem, mam nadzieję, że się miło oglądało, że było fajnie, interesująco i że wam się spodobała ta, pomimo tego, że stara gra, ale nadal fajna. Dobra, no to cześć.